Ciao, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na fanpage'u Szkoły Językowej Studia Parla Ama w Łodzi. Jak wiecie, dotąd nie publikowaliśmy zbyt wielu filmików, ale dzisiaj okazja jest wyjątkowa, ponieważ dokładnie rok temu udało mi się zrealizować moje wielkie marzenie i otworzyłam szkołę poświęconą językowi włoskiemu, właśnie szkołę Studia Parla Ama. I aż sama się dziwię, jak wiele rzeczy udało nam się w ciągu tego roku zrobić. Począwszy od rzeczy oczywistych, takich jak zajęcia w grupach, w parach, zajęcia indywidualne, ale też jak wiele udało nam się zorganizować różnych rzeczy obok zajęć i jak w sumie udaje mi się realizować powoli moje drugie marzenie, czyli ściągać do szkoły osoby, które podobnie jak ja są zafascynowane Włochami, językiem włoskim i chcą poznawać ten język i tą kulturę jeszcze bardziej. Żeby nie być gołosłownym, w ciągu tego roku udało nam się zrobić kilka różnorodnych warsztatów, między innymi warsztaty na temat włoskiego śniadania prowadzone przez Kubę z bloga Italiano nel Cuore, warsztaty na temat Bożego Narodzenia, też prowadzone przez Kubę, następnie warsztaty na temat tego, jak tanio i bezpiecznie podróżować, prowadzone przez Mirkę z bloga W sandałach przez Italię. Następnie warsztaty na temat ludowego tańca Tarantella prowadzone przez Włoszkę Alice, będącą chwilowo w Polsce. Oprócz tego jeszcze były warsztaty z Ewą, mieszkanką Toskanii, która opowiadała nam o Florencji, o tym, jak się we Florencji żyje. Myślę, że to jak na pierwszy rok to jest naprawdę całkiem nieźle. I chciałam bardzo podziękować wszystkim tym osobom, które przyczyniają się do rozwoju i do sukcesu szkoły Studia Parla Ama. Przede wszystkim moim fantastycznym lektorom, Gosi, mojej pierwszej lektorce, Kubie, który mnie wspiera też w wielu innych działaniach związanych ze szkołą, z promocją szkoły, oraz Oliwii, która okazała się fantastyczną specjalistką od uczenia dzieci. Dziękuję wszystkim tym, którzy lajkują, którzy udostępniają, komentują, którzy reklamują naszą szkołę, opowiadają o niej, że jest takie miejsce na mapie Łodzi, miejsce, do którego warto przyjść, jeżeli chce się dowiedzieć czegoś ciekawego o Włoszech. Bardzo Wam dziękuję za cały ten rok i zapraszam wszystkich do Studia Parla Ama, do szkoły, albo na zajęcia, albo na warsztaty, albo najlepiej i na warsztaty, i na zajęcia. I do zobaczenia na Kościuszki 3 w szkole Studia Parla Ama. Ciao!